Włączamy, ściągamy aplikację Fly G P S, ustawiamy. Ustawiamy punkt w Łodzi, to będzie najlepiej manufaktura. Tu jest najwięcej Pokemonów, wodnych szczególnie. Czyli powiedzmy, czy to jest to miejsce, czy to jest Park Staromiejski? Tak. Czy powiedzmy, że ustawimy tutaj. Ogrodowa, ja sobie dodam od razu do ulubionych. Manufaktura. Dodałem do ulubionych. E, Run G P S, Joystick Location Mode Pokémon. Ustawiamy. E, musimy pozwolić aplikacji na działanie, czyli włączyć, e, opcje deweloperskie. Settings wchodzimy i szukamy tego. Szukamy, szukamy. Szukamy aplikacji. E, wybieramy fikcyjne aplikacje lokalizacji. Ustawiamy naszą aplikację, czyli Fly G P S. Ja ją kliknę. OK. Wracamy, uruchamiamy Fly G P S. Jeszcze raz to samo. G P S Service Run. Joystick Location Mode Pokémon. Odpalamy Pokemony. Jesteśmy. Wybieramy Pokemona startowego. E, zaczynamy grę. Jeżeli chcemy Pikachu, to nie bierzemy, e, tych trzech Pokemonów, tylko musimy po prostu kilometr przejść. Wtedy pojawi się Pikachu. No to idziemy sobie naszym joystickiem. E, powiedzmy, że idziemy tu. Idziemy, idziemy, idziemy. Nieważne, idziemy dalej. O, jest Pikachu, od razu się pojawił. Łapiemy Pikachu. Przełączamy tutaj na widok i łapiemy. Pikachu złapany. Jest pierwszy Pokémon. Nickname. To już możesz uciąć.
Już.
E, dobra, teraz lecimy znaleźć tego, e, Magikarpia. Tutaj sobie pójdziemy, ktoś lura zapuścił. Oczywiście cały czas joystickiem sterujemy. O, jest Gastly, to złapiemy. Gastly jest fajnym Pokemonem. Nie udało się. Nice.
Dostaliśmy level up. Dobra, ale my chcemy Magikarpia. Muszę się zorientować, gdzie ja jestem w ogóle. Czy tak, tu mamy rondo w manufakturze, tu idziemy, dobra. A nie w tą stronę, nie, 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 nie. Tutaj, dobra. Tu powinien być jakiś karp, z tego co kojarzę. Dobra. Będzie coś? Jest ptak, dobra, bierzemy. No, coś się przycięło. No dobra. Oczywiście najlepiej ustawić sobie lokalizację tam, gdzie jest Pokestop. Będziemy mogli zbierać Pokebole za darmo. Ja sobie teraz zbiorę właśnie. Dobra, trzy, nie jest źle. I co? Idziemy do następnego punktu, nie? O, o jest karp. To bierzemy karpia, lubimy. Z karpia może Gyarados powstać, także... Great. Także jak widać, możemy sobie siedzieć w domu, zbierać rzadkie Pokemony w miejscu, gdzie jest ich najwięcej, czyli w manufakturze, w Łodzi. Inne lokalizacje, które polecam, też Łazienki w Warszawie. No tutaj mamy dwa, których też nie mamy, też złapiemy. Także bardzo szybko możemy zdobyć dużo różnych Pokemonów, rzadkich. Staryu łapiemy.
Psyduck gdzieś jest w pobliżu. Trzeci level, także levele wskakują bardzo szybko, jak stosujemy tą metodę. Medale, prawda? Gdzie może być Psyduck? Muszę się rozejrzeć. Tu jest, tu może, tu będzie pewnie. Albo tu będzie, tu pójdziemy. Jak ogarnę joystick. Sterowanie nie jest proste. Teraz biegnę po dachu manufaktury? Chyba nie. Dobra, jesteśmy. I co tu mamy? Tu mamy Eve. O, też bardzo dobry Pokémon. Praktycznie wszystko łapiemy za pierwszym razem. Już mamy obcykane. O, wyskoczył. O i uciekł. Pierwszy Pokémon, który uciekł. No tak się zdarza. Dobra, wracamy tam, tam jest. Tam będzie dużo Pokémonów. Nie w tą stronę. Lecimy, lecimy, lecimy. Oczywiście możemy też gymy w ten sposób przejmować, ja tego nie przejmę, no bo mam za niski level. Ale ktoś tu walczy właśnie. Dobra, i zobaczymy, co tu jest. O, jest, Psyduck. Właśnie jego szukałem. Kaczkę zawsze warto mieć. No. Dobra. Dobra, i może na koniec jeszcze pokażę, jak się przenieść do Warszawy szybko. Co prawda, jak będziecie się przenosić, to róbcie to na przykład, nie wiem, ile z Łodzi do Warszawy. Godzinę zajmuje dojazd, trochę więcej. Więc zróbcie to powiedzmy po godzinie, tak, żeby nikt się nie kapnął. Łazienki są królewskie łazienki. Tutaj sobie postawię, to jest dobre miejsce. Dodamy do ulubionych. Łazienki. G P S run, joystick mode. Jedziemy. Dobra, jesteśmy w łazienkach.
Teraz jakbyście to zrobili po godzinie, normalnie byście mogli łapać Pokemony. O, ja też mogę, bo czasami dają, e, blokują na dwie minuty łapanie Pokemonów, ale to jest wszystko w porządku. Także nie skaczcie tak za szybko, najlepiej wyłączcie komórkę, poczekajcie godzinę i dopiero zmieniajcie lokalizację na dalszą. No i mamy Drowzee. Teraz chodzimy po wodzie jak Jezus. No. Już nie mogę wycelować. O. O Jezus. Dobra. Wyskoczył i uciekł. No, no, zdarza się. No i tyle, nie? Co tu jeszcze możemy zrobić? Możemy się przejść wzdłuż wody. Na wyspę wejdziemy. Tu nic nie ma na razie. Zobaczymy tu. No jest słaby Pokémon. Co? One tak wszystkie uciekają. No, drugi Magikarp. No, wszystkie uciekają, no nieważne. Pokestopy oczywiście nie będziemy mieli nigdy problemu z Pokeballami. No i tyle. Jakby się zacięło, możemy się zawsze wylogować. Zalogować jeszcze raz. I teraz już powinno być, powinno być gitara. Zobacz.